W czwartek, 17 lutego obradowali kieleccy radni. Jedną z pierwszych decyzji było jednogłośne ustanowienie roku 2022 Rokiem Pamięci o ofiarach kieleckiego getta. W tym roku przypada 80. rocznica zagłady kieleckiego getta. Radni jednogłośnie przyjęli zmiany w budżecie na ten rok. Dzięki nim kolejne 3 miliony złotych zostaną przeznaczone na przebudowę nawierzchni miejskich ulic. Pozwoli to na poprawę jakości m.in. Alei Szajnowicza-Iwanowa, ulic Piekoszowskiej i Krakowskiej. Podczas sesji Rady Miasta Kielce przyjęte zostały dwie uchwały wprowadzające ulgi dla przedsiębiorców. Przegłosowany został projekt uchwały wprowadzającej na terenie Kielc nowe standardy urbanistyczne w trybie obowiązującej ustawy mieszkaniowej. Zgodnie z przyjętą uchwałą miasto będzie podzielone na trzy strefy wysokościowe do 7, 14 i 21 kondygnacji. Radni wydali zgodę na przekazanie na rzecz Skarbu Państwa w formie darowizny nieruchomości położonych przy ulicy Mielczarskiego i Chałubińskiego na potrzeby 10. Świętokrzyskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Podczas sesji przyjęto również szereg uchwał w sprawie sprzedaży gruntów. Kolejnym punktem obrad był miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulicy Świętej Barbary. Jego zatwierdzenie miałoby bezpośredni związek z powstrzymaniem niekontrolowanej zabudowy. Zgodnie z zapowiedziami na sesję przybyli mieszkańcy osiedla, którzy sprzeciwiają się zabudowie części wzgórza Karczówka, a także przedstawiciel właścicieli terenu. Głos zabrali Bogdan Klikowicz, prezes Towarzystwa Przyjaciół Karczówki, a także Bożena Jońca, przedstawicielka mieszkańców. Natomiast właścicieli terenu, którzy zabiegają o jego zabudowę, reprezentował Krzysztof Wojsa. Po wysłuchaniu argumentów za i przeciw oraz długiej dyskusji kieleccy radni zdjęli z porządku obrad uchwałę. W Kielcach obowiązywać będą nowe opłaty za śmieci. Radni przyjęli uchwałę, zgodnie z którą nowa opłata za odpady segregowane wzrośnie z 14 do 19 zł od osoby, a za niesegregowane z 28 do 38 zł od osoby. W uzasadnieniu uchwały czytamy, że proponowana podwyżka stawek ma na celu zbilansowanie wpływów z opłaty za gospodarowanie odpadami z kosztami, jakie ponosi miasto na obsługę systemu.